Dzień dobry. Dzisiaj będę chciał Państwu zaprezentować działanie buforujące naszego produktu przeciwdziałającemu kwasicy Alamo Bufor W R C. W celu zobrazowania efektu buforującego użyjemy roztworu ciepłej wody, który odzwierciedla nam płyn w żwaczu. Dodajemy kiszonkę z traw, która zakwasi nam roztwór. Oczywiście jest to bardzo uproszczona wersja tego, co się dzieje w żwaczu, ale odzwierciedla ona nam warunki, jeśli chodzi o poziom pH. Państwo widzicie, tutaj płyn żwaczowy ma około pięć pH i taką samą kwasowość mniej więcej udało nam się tutaj uzyskać. I ten roztwór użyjemy do, do zaprezentowania, jakie właściwości buforujące y, mają różnego rodzaju y, produkty. Mamy przygotowany płyn zakwaszony i do jego zbuforowania użyjemy dwóch produktów. Mamy bufor W R C i mamy kwaśny węglan sodu, który jest najczęściej używany jako produkt buforujący. Dla zobrazowania efektu przygotowałem porcję buforu W R C w ilości trzydzieści gram i podwójną porcję sześćdziesiąt gram kwaśnego węglanu sodu. Tak przygotowany roztwór posłuży nam do y, zrobienia dwóch próbek. Przygotuję dwie oddzielne próbki dla każdego produktów. Pierwszy roztwór będziemy chcieli zbuforować kwaśnym węglanem sodu. Jak widać, zachodzi tutaj dość gwałtowna reakcja. Płyn się lekko spienił i sprawdzamy pH. Udało nam się podnieść pH roztworu do osiem osiem dwa. I teraz to samo robimy dla produktu Bufor W R C. Zasypujemy połową dawki, która była użyta dla pierwszego produktu. Tutaj nie odbarwia się to tak szybko, tutaj też nie ma tej y, gwałtownej reakcji. Zawiesina jest stabilna.
I sprawdzamy pH roztworu. Mamy już jedenaście. Tak jest, jedenaście i trzy. Czy widzicie Państwo, że działanie buforów W R C, mimo dużo mniejszej dawki, jest o wiele bardziej efektywniejsze. I jest to dużo bardziej skuteczny produkt w walce z kwasicą. Wybór zostawiam Państwu. Dziękuję.